Ok, pokażę Wam pokój Cassie, e, który jest pokojem Cassie, ale musimy tutaj pozmieniać trochę w nim. Więc tak on wygląda. To jest dosyć mały pokój. Zaraz zapalę Wam światło, żeby lepiej było widać. Ale jak widzicie, to jest jeden z tych box room, jak to się nazywa w, Angiel- w angielskich domach. I on jest dosyć mały, ale ten box room ma miejsce na łóżko. Takie małe, pojedyncze łóżko. Pokażę Wam wszystko po kolei, żebyście um, po prostu widzieli dokładnie, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy wtyczkę i mamy tę lampkę. Tutaj mamy lampkę, którą kupiłam, królika, dla Sofii. Mam dwie córki. Sofia jest w wieku dziesięciu lat i Cassie ma trzy latka. I to jest lampa Sofii, starszej córki, ale ona już nie potrzebuje w pokoju, więc przerzuciliśmy ją tutaj. I tutaj jest taki nocny, taki wiadomo, stolik nocny i ten stolik też ma z jakieś, nie wiem, siedem lat prawdopodobnie. Jedyny problem, co miałam z tą lampką, to ona miała taką wtyczkę. Jeżeli macie takie wtyczki i kupicie takie lampki, to Sofii pokój, te gniazdko miało specjalne tutaj włączenie na to wtyczkę, a te tutaj, jak widzicie, nie ma, nie mogę bezpośrednio tego włączyć, więc zobaczyłam, że takie coś można tutaj sobie właśnie włożyć i normalnie wtedy działa. Teraz jest dużo rzeczy właśnie, które mają takie połączenie, a nie takie. Więc jeżeli macie taki sam problem i kupicie coś, na przykład lampkę nocną czy cokolwiek i ma one takie połączenie, to bardzo łatwo jest załatwić sprawę. Kupuje się po prostu taką małą cząstkę. Niektóre mają właśnie dwa albo trzy nawet takie wtyczki tutaj dookoła.
To ma tylko jedno, bo działa to na iPhone i na inne rzeczy, ale jest przydatna. Jest na U S B chyba to się nazywa. Więc ym, ma tutaj regulację ta lampka. Zaraz Wam pokażę tutaj żółtą wtyczkę. I no, dzień jest w tej chwili, więc nie, nie zobaczycie dobrze. Um, ale no nie widać jednak. Um, nie wiem, czy jak zgaszę światło, czy będzie widać lepiej? Czy też nie? Chyba nie. O, widać. Także tak wygląda ta lampka nocna. Także ta lampka odziedziczyła będzie, Cassie odziedziczyła ją po Sofii, ale ta tutaj nocna stolik, chcę go wymienić i już zamówiłam coś. Nie wiem, czy widzieliście takie skrzynie, bo to w tym pokoju nie ma dużo miejsca na przechowywanie różnych rzeczy. Więc postanowiłam, że kupię takie białe skrzynie z takim złotym detalem i one będą sobie od łóżka do samego tego, żeby aby się zmieściły tutaj i żebym mogła wypchać je książkami albo czymś innym. Coś, co na przykład muszę przechowywać. I mam książki szkolne po Sofii, które przydadzą się też Cassie. I pomyślałam, że po prostu wypełnię je, te skrzynie białe kupię zamiast stolika. I dobrze, że zajmą trochę więcej miejsca te skrzynie dotąd. I to będą dwie, jedna na drugą. Ale mam nadzieję, że no, będzie trochę więcej miejsca do przechowania rzeczy. Łóżko te zostanie takie, jakie jest, więc mam tutaj łóżko, poduszki i powiem Wam, że um, zamówiłam też pościel, która pościel będzie wyglądać tak samo jak tapeta na naszą ścianę. E, Powiem Wam, że nie chcę za dużo zmieniać w tym pokoju, bo jak Cassie wyrośnie, ma trzy latka dopiero, to za jakieś, e, nie wiem, pięć lat będę chciała ten pokój zmienić tak, żeby pasował bardziej do nastolatki. Pasował bardziej do tak wiekowo, a jak widzicie jest neutralny, jest biały, kremowy, biały jak chcecie. I jak ona podrośnie, to po prostu pozbędziemy się tapety, pozbędziemy się lampki dla dzieci, e, zmienimy znowu pościele na takie białe, takie zwykłe, neutralne, tak jak ta. E, pozbędziemy się oczywiście zabawek, tutaj Wam pokażę i biurko będzie inne. Pokażę Wam krok po kroku wszystko, co będzie tutaj zmienione, ale ogólnie, łącznie ze światłem, e, będziemy chcieli właśnie coś podobnego mieć i łatwo zmienić pokój z pokoju dla dziecka małego, trzylatka, na pokój takiej nastolatki. Więc pokażę Wam kilka rzeczy, które będę zmienić w tej chwili. No i potem pewnie wrócimy do tego. Coś jak Cassie podrośnie, to zmienimy znowu. Więc łóżko zostanie tak jak jest. Łóżko kosztuje bardzo dużo kasy, powiem Wam, a ono jest neutralne i dlatego będzie super dla nastolatki i będzie super dla mniejszego dziecka, bo jest po prostu pojedyncze łóżko, ale tak jak mówię, on ma podwójny, tutaj jest następny materac właściwie. Jak jest ktoś na sleepover, można sobie rozłożyć go i jest następny materac na spanie, także można spać koło dziecka, także to jest fajne. Jeżeli chodzi o te właśnie um, Wiszące półki. Będziemy je ściągać. Także e, ściągnę, pozbędę się tych półek, ale powiem Wam, że ja e, zatrzymam te półki ze śrubkami, bo przydadzą mi się, jak Cassie wyrośnie i te półki znowu będziemy zawieszać. Dlatego schowam sobie, przydadzą mi się później. One są zwykłe półki, takie kremowe, białe, które łatwo było przywiercić. I mamy je dwie, dwie będziemy ściągać, bo będzie też szła tapeta. Tapeta będzie szła od dołu, nie właściwie nie od samego podłogi, tylko ta tapeta będzie szła gdzieś, jak to się kończy, odtąd do samej góry. I to jest tapeta mierzona, kupiona na miarę. Także wymierzyliśmy tą ścianę i będzie szła całością. Ta jedna ściana będzie miała tapetę. Tapeta jest zamówiona z tej samej firmy z Hiszpanii. Także już jest zamówiona i już niedługo, za kilka dni przyjdzie. Pokażę Wam, jak przyjdzie. Będziemy tą tapetę razem zawieszać, właściwie mój mąż, ale ona jest taka sama jak w Sofii pokoju, więc pokażę Wam szybko. Tutaj jest Sofii pokój i mamy tutaj tapetę Sofii. Ona jest właśnie zamawiana z Hiszpanii i ta tapeta jest tak jakby naklejka, była bardzo prosto, żeby ją przywiesić. I no, Sofia już ma jej dobre kilka lat, nie ma z niej żadnych problemów, można ją bardzo wyczyścić łatwo. Jest taka, no taki kolor neutralny, lekki, pasuje do wszystkiego. Sofia już będzie taką nastolatką, dlatego zmieniamy jej tutaj łóżko niedługo na takie podwójne i pozbywamy się tego łóżka, także będziemy trochę kilka zmian tutaj robić w jej pokoju, bo jest trochę taki, um, ma tu jeszcze zamek taki, także pozbędziemy się tego. W każdym bądź razie, wracając do tapety, ta tapeta jest z Hiszpanii, ma Sofii imię i Cassie tapeta będzie trochę inna, bo będzie na całą ścianę i będzie miała Rapunzel. Trochę jest całkowicie, pokażę Wam właściwie. Wybieraliśmy, wybieraliśmy e, Cassie pomiędzy kilkoma tapetami, pokażę Wam zaraz jakimi, i zdecydowaliśmy się na Rapunzel. To jest tapeta, która wyszła z obiegu, ale powiedzieli oni, że oni się zgodzą i nam ją zrobią, więc naprawdę jestem zadowolona. Więc tutaj pójdzie tapeta i te półki będziemy ściągać całkowicie, pozbędziemy się ich. Moglibyśmy puścić je na tutaj, na tą ścianę, ale myślę, że pozbędziemy się ich. Jeszcze pomyślę, ale chyba um, przytrzymamy je, jak Cassie podrośnie. Więc tutaj będzie szła tapeta i ta tapeta z Rapunzel będzie miała taką samą pościel i dwie poduszki. Jedna z tych poduszek będzie miała nad kokardę. Takie ładne, dekoracyjne, różowe kokardy na wierzchu. Będzie to taki kolor, taki kolor jasny kolor, chyba różowy, też tak jak Sofii pokoju. Dalej, mamy tutaj żyrafę. Oczywiście ta żyrafa może zostać, ona jest z pokoju Sofii i będzie miała um, Cassie, jak podrośnie, pozbędziemy się tej żyrafy, wiadomo, jak już wyrośnie, ale w tej chwili może sobie tutaj być. Mamy tutaj misia, taki brązowy misio, królik właściwie, jak widzicie.
Do spania, bo Cassie ma trzy latka i lubi jeszcze trzymać się za rękę albo spać z misiami. Także misio tutaj jest. Tutaj mamy takie dekoracyjne, mam takie suche, dekoracyjne kwiaty w, w wazonie. One są dekoracyjne, były one w salonie, na dole powinny być, ale Cassie mi, one były dosyć drogie i one mają taki kolor, jak widzicie, taki złoto, takie inne, ale Cassie stłukła mi ją. Chyba sześćdziesiąt funtów to kosztowało na świece, dlatego przyniosłam to na górę. Więc może będzie tak, że musimy się pozbyć i wrzucić teraz to do salonu. Tutaj e, takie mamy zamiast żaluzji, zamiast firanek mamy właśnie takie coś. To jest materiałowe, opuszcza się na e, noc. Dobry materiał jest, powiem Wam, że dużo nie zapłaciłam za to, ale znowu neutralny kolor, który może być, służyć dla dziewczynki małej i dla nastolatki. Dlatego jest dobrze zainwestować w takie coś, co nie musicie non-stop zmieniać. Także to jest, to zostanie. Mamy tutaj budzik, on nie jest podłączony, ale to jest budzik, który, który ma tutaj właśnie czas, e, godzinę i można, tak jak mówię, służyć jako budzik. Mamy tutaj też laleczkę, taką baletnicę jakby, jak widzicie. I kupiłam kilka rzeczy na biurko, włącznie z lampką, zaraz Wam pokażę. Tutaj na ołówki, kredki dla Cassie, żeby sobie malowała. I mamy tutaj lampkę. To jest taka mała lampka, ona bardzo mało kosztowała, chyba dwanaście funtów. Zobaczcie. Fajna lampka. I kilka kupiłam jej notatników takich fajnych dla Sofii. Ten jest akurat w linie chyba. Także kilka takich, tak, w linie, żeby sobie ćwiczyła dla Sofii pisanie. Także mamy to. I e, kupiłam też, to Sofia już miała takie pomadki, chyba tutaj są. E, to będzie albo można sobie tak położyć, albo w tą stronę. E, na przezroczyste, bo będzie pasować jako nastolatka i jako dziecko. Będę dużo kolorowych długopisów zamówiłam jej, także będzie miała tutaj na biurko. I jeszcze do tego zamówiłam taką matę, której nie jestem tak pewna, ale ta mata, powiem Wam, jest taka kolorowa i kładzie się ją na biurko. Pokażę Wam za chwilę, jak będzie działać, bo muszę ją podłączyć specjalnie. Tutaj przechodzimy teraz do biurka, więc tutaj mamy lampkę, łóżko. Te wszystkie półki zostaną zdjęte i będzie fajna tapeta, która tak samo na łóżku y, będzie właśnie pojedyncza pościel i fajne poduszki. Bardzo ładnie to będzie wyglądać. Mamy tutaj też naszego króliczka. Myślę, że fajnie pasuje. I tak jak mówię, białe skrzynie tutaj będą, które już zamówiłam i już widzicie jej tam w korytarzu, także Wam zaraz pokażę. Ale pierwsze, zanim Wam pokażę, to tutaj mamy biurko. Także biurko będzie pasować dla nastolatki i dla małej dziewczynki z em, krzesełkiem i więcej bardzo tutaj nic nie wejdzie. W tym jest problem.
Zamówiłam, e, powiem Wam, nowe krzesło, bo to jest bardzo niewygodne. Wygląda ok, to jest białe i <laughs> nawet się tak trzęsie bardzo. Nie jest stabilne, ale było ok przez kilka lat. Te wszystkie rzeczy to nie jest takie jak niektórzy z youtuberów, że rok i wywalają i co inne, i co inne, tylko ja potrzebuję coś takiego, co będzie mi służyć na lata. I powiem Wam, że te biurko jest strasznie niewygodne, te krzesło, i mój mąż pracuje często z domu, ja pracuję z domu i powiem Wam, że to jest tragedia z tym y, niewygodnym krzesłem, jest tragiczne. Y, I będziemy, no już mieliśmy go z osiem lat, obliczyłam ostatnio, i będziemy zmieniać. Zamówiłam już, właściwie zamówiłam już krzesło, które jest bardziej takie materiałowe, żeby było wygodne i z takiej lepszej firmy. I chyba zapłaciłam około trzysta funtów. Wiem, krzesło trzysta funtów, tragedia, ale myślę, że to będzie dobra inwestycja, bo nie zamierzam tutaj już zmieniać. Te krzesło będzie służyć, nowe krzesło będzie służyć nam, jeżeli pracujemy z domu, szczególnie mojemu mężowi, Cassie, Sofii, bo to jest jedno i jedyne, musicie brać to pod względ, że to będzie jedno i jedyne nasze krzesło i biurko w całym domu. Bo w Sofii pokoi niestety jak zmienimy i wrzucimy jej łóżko duże, podwójne, to nie będzie miejsca na krzesło i biurko, dlatego to będzie jedyne biurko i krzesło, w które chcę zainwestować, które będzie wygodne i będzie takie uniwersalne, że wszyscy będziemy mogli z niego korzystać. Tutaj mamy półkę, która zostanie. Krzesło zamówiłam i one będzie miało trochę, chyba taki kolor, trochę taki nogi, a tutaj taki beż chyba, beżowy kolor, albo taki jasny właściwie. Także to krzesło już jest w drodze, pokażę Wam, jak dojdzie. Także to będziemy zmieniać krzesło, a biurko będzie z Ikei i te biurko będzie to te jedno najpopularniejsze z Ikei biurko, które będzie miało po jednej stronie dużo szuflad, od góry do dołu. W które szuflady chcę wszystko poupychać, takie rzeczy jak em, notatniki, długopisy, takie różne rzeczy. Także potrzebuję coś, gdzie mogę rzeczy po prostu pochować, gumki do włosów dla dziewczyn. Mam dwie dziewczynki i chcę po prostu, żeby było dużo jest tych szuflad. Te szuflady są głębokie. Nie wiem, czy widzieliście ostatni vlog nasz, ale pojechaliśmy do Ikei i nie mieli stóp do tego krzesła, nóg, więc nie mogliśmy kupić biurka. Także co zrobimy, to zrobimy click and collect, czyli zamówimy biurko i podjedziemy po prostu na weekendzie i odbierzemy to biurko. Także biurko będzie z Ikei, białe jest i ma tutaj dużo szuflad. Także w drodze mamy krzesło nowe i będziemy mieli nowe biurko. Co jeszcze? To tutaj mamy taką wazę ze sztucznymi kwiatami. Te kwiaty były w pokoju, nie, były w, kupione do e, kuchni, bo mamy wielki stół i potrzeby, potrzebowaliśmy dużego właśnie taki dzbanek z takimi kwiatami szerokimi, bo inaczej wygląda trochę tak pusto, więc Ten dzbanek wróci do kuchni. Tutaj mamy lampkę, starą lampkę z naszej sypialni, ale nie mieliśmy co z nią zrobić, więc trafiła tutaj do tego pokoju, bo to było składowisko z różnymi rzeczmi w tym pokoju, więc tej lampki się pozbędziemy. Nie, właściwie zostawimy tą lampkę tutaj. I kupiłam Sofii dodatkową lampkę, tą mini taką. Ona ma nawet pilota, powiem wam, bardzo fajna dla dziecka, dla małego pokoju. I jak starsza będzie, to nie będzie nam potrzebna, ale na pewno nam posłuży jakieś osiem lat, kto wie. Mamy tutaj książki takie dekoracyjne i następną baletnicę i <laughs> świecę świąteczną i choinki świąteczne, więc tego się zdecydowanie pozbędziemy. Te Chanel książki mogą być, bo nawet do nastolatki, do dekoracji i e, prawdziwy kwiatek tutaj może sobie zwisać, bo nie przeszkadza nikomu. Więc ta szafka zostanie, tylko pozbędziemy się choinek i świecy. Mamy tutaj dekoracyjną nowy, e, nową właśnie tą lampkę. Powiem wam, że ona zmienia kolor. Zobaczcie. Także tak wygląda nasza lampka. Ona sobie może tutaj stać, albo możemy ją wziąć na... Tak wygląda w przybliżeniu. Postawić na biurko. Kupiłam trochę dziewczynom też e, nowych rzeczy. E, nowe notatniki takie dla Sofii. E, takie fajne, tanie ołówki. Zobaczcie. Mają po prostu inne kolory te ołówki. Myślę, że wypróbowałam i naprawdę fajnie piszą. E, też takie dekoracyjne ołówki. I ten na przykład też dekoracyjny, taki fajny. Dużo ołówku, żeby Cassie sobie mogła malować coś. I podstawkę kupiłam na tutaj, jak chcą, zawsze wołają wody, jakoś tutaj ma, nie wiem czy widać dobrze, uszy ma. To jest szklanka z uszami. I taką podstawkę, która, powiem wam, że jest nawet fajna, bo ona tak wygląda. To jest zwykła podstawka, jak właśnie na picie dla nich, jak będą odrabiać lekcje. Także biurko będzie zmienione. Pokażę Wam szybko matę i tak jak mówię, będzie inne biurko. Ta tutaj to zostanie jak zostanie, pozbędziemy się choinek. Inne krzesło już jest w drodze i Wam pokażę. Dzisiaj pokażę Wam zdecydowanie te skrzynie białe zamiast tego tutaj um, nocnej, nocnego e, tej półki, ale tutaj powiem Wam, e, będziemy za drzwiami. Te nowe biurko będzie dłuższe i będzie tak, że nie będziemy prawdopodobnie mogli zamknąć drzwi, ale to nic. Drzwi mogą być otwarte i tak Cassie potrzebuje mieć je otwarte.
Ale postanowiłam, że nie ma tutaj bardzo miejsca na nic więcej, więc wiadomo, jest tutaj jedna półka, mamy tutaj półkę, będziemy mieli więcej szuflad tutaj, w które będziemy mogli sobie gumki różności wkładać, żeby nie było wszystko na wierzchu. Będzie wygodne krzesło, fajne biurko z szufladami, lampka nocna i tak jak mówię, tych się pozbędziemy. To karnisz światło zostanie takie jest. I tutaj za drzwiami postanowiłam, że jednak zainwestujemy i czterdzieści funtów wydałam i kupię jej półkę na książki, bo wiadomo, że dzieci powinny czytać, powinniśmy ich namawiać, żeby czytały książki, więc będzie tutaj półka, którą już kupiłam, jak widzicie. I ona będzie wisieć tutaj i będzie trochę mniejsza niż ta u Sofii, ale to jest z tej samej firmy. Pokażę Wam, jak ona wygląda u Sofii. Więc to jest w pokoju u Sofii, ona tak wygląda. Ona jest dosyć szeroka. Ta, co będzie szła do pokoju Cassie, jest dosyć mniejsza. Um, I powiem Wam, że takie półki są bardzo praktyczne, bo jak się wchodzi do Sofii pokoju, to nic nie widać, drzwi mogą być otwarte, zamknięte jak chcecie. A ta półka jest za drzwiami. Jest to naprawdę bardzo praktyczne i nie zajmuje Wam miejsca dużo, tak naprawdę. I jest poukładane, te książki są ładnie poukładane, także, także myślę, że to jest dobra inwestycja, tym bardziej, że Sofia miała to już kilka lat i tu są jej książki, a Cassie książki są poukładane tam. Masa tych książek jest, to jest z Cassie pokoju. Powyjmowałam, bo były tam takie pierdoły, powiem Wam, poukładane, więc pozbyliśmy. A teraz pokażę Wam te skrzynie. To są właśnie nowe skrzynie, które kupiłam do Cassie pokoju, żeby właśnie poukładać różne książki tam i cokolwiek, co musimy przechowywać. One są zamykane, że się otwiera je tutaj. E, bardzo ładne są i dekoracyjne, także mogą te skrzynie pójść gdzie chcecie. Nie muszą koniecznie do pokoju pójść. I jak nie macie gdzie przechować rzeczy, to powiem Wam, że są no praktyczne. Są praktyczne, bo y, możecie pochować różne rzeczy sobie, albo zdjęcia, inne pierdoły i tak one wyglądają. Dosyć solidne są, głębokie, jak widzicie. Dużo mogę tutaj schować i mogą być to różne rzeczy, które po, po prostu potrzebuję przechowywać. I one posłużą mi także jako właśnie nocna lampka. Pójdzie na wierzch i będę miała te skrzynie, a w te skrzynie pochowam różne książki albo na przykład ubrania po Sofii, które na, na razie mi są niepotrzebne. Jak wiecie, em, ciężko jest o jakieś em, miejsce, gdzie można po prostu pochować rzeczy. Także tak wygląda w tej chwili Cassie pokój.
W skrócie, tak jak mówiłam, to skrzynie pójdą tutaj, lampka zostanie, nowa pościel, nowe poduszki, pozbędziemy się tych. Fajna tapeta pójdzie, Rapunzel, i to zostanie jak zostanie. Misie tutaj zostaną do dekoracji, tych się pozbędziemy. Ach, miałam wam pokazać tą matę. Pokażę wam szybko tą matę i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. W następnym pokażę wam e, właśnie półkę, pokażę wam skrzynię, jak będą już tutaj, pokażę wam pościel, pokażę wam tapetę nową, wszystko. Pokażę wam, jak będzie wyglądał Kasi pokój. A jeszcze szybko pokażę wam tą, a i nowe krzesło, nowe biurko, wszystko wam pokażę. A teraz szybko wam pokażę jeszcze tą matę. Okej, i to jest właśnie ta mata, którą kupiłam. Powiem wam, że ona zmienia kolor, jak widzicie. Tak, to jest fajna mata na komputer. Będę, nasz y, biurko będzie większe niż to, dlatego ta mata jest ok. Ale powiem wam, że trochę zmieniam zdanie, zdaje mi się, że jednak, tak jak widzicie, zmienia te kolory, jednak nie będzie mi ona potrzebna i chyba ją zwrócę. Także tak wygląda. Może komuś się tam przyda i ktoś taką matę będzie w nocy. Fajnie, powiem wam, że kolor jest, można sobie je zmienić, regulować i taka mata na biurku też daje trochę światła. Więc tak ona wygląda.